Oto przed Wami długo wyczekiwany biały ATAX, a dokładnie KRUX ATAX Pro Creator Retro outemu Black. Uch, chyba pominąłem jeszcze R G B. Zainteresowani? Mam nadzieję, że tak, ponieważ ta klawiatura już niebawem powędruje do jednego z Was. Jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, oglądajcie ten materiał do końca, gdzie podam warunki, jakie trzeba spełnić, żeby wziąć udział w losowaniu. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym powiedzieć kilka słów o dzisiejszym sponsorze, P C B Way. P C B Way to wiodący producent płytek drukowanych P C B, który może obrócić Wasze pomysły w realne prototypy. W ofercie posiadają usługi takie jak obróbka metali C N C, wydruki trzy D, produkcja płytek drukowanych i wiele innych. Gwarantują niskie ceny, szybkie czasy realizacji oraz bardzo dobre wsparcie klienta. Z P C B Way można zrealizować praktycznie dowolny pomysł, jak na przykład własna customowa klawiatura. W opisie znajdziecie link do ich strony, gdzie możecie zapoznać się dokładnie z ich ofertą. Zacznijmy od zaprezentowania pudełka i tego, co dostaniemy w środku wraz z klawiaturą. Samo pudełko jest estetyczne i oprócz zdjęcia klawiatury prezentuje najważniejsze feature'y, jakie są tutaj dostępne. Gdy je obrócimy, mamy wgląd do pełnej specyfikacji klawiatury wraz z podglądem na layout, jaki oferuje ATAX Retro. W środku oprócz klawiatury znajdziemy manual oraz plastikowy keycap puller, który pozwoli nam zdjąć nakładki. Pewnie z raz, jak dobrze pójdzie, zanim się nie połamie. No ale cóż, dobrze, że jest. Przejdźmy do najważniejszego, czyli samej klawiatury. Creator jest, jak to sam nazywa KRUX, jednym z ostatnich bossów w formacie ATAX T K L. Final bossem w tym starciu jest ta sama klawiatura, ale z przełącznikami gateron Yellow Pro. Spróbujcie wymówić jej pełną nazwę. To faktycznie jest challenge. Tutaj natomiast mamy switche outemu w kolorze czarnym. T K L, czyli Tenkeyless, to klawiatura, która nie posiada sekcji numerycznej z prawej strony. Dzięki temu zyskujemy dodatkową przestrzeń na biurku, na przykład do zamaszystych ruchów myszką przy wsadzaniu headshotów w naszym ulubionym F P S-ie. Na pierwszy rzut oka widać to, na co wszyscy czekali od dawna. Biała obudowa. W tym samym kolorze mamy większość nakładek, a do tego akcenty w kolorze ciemnoszarym oraz czerwonym. Prawdziwy retro vibe i przyznam, że mi się to podoba. Klawiatura jest bardzo solidna i dość ciężka, waży niecały kilogram, co zapewnia dużą stabilność na biurku. Pomagają w tym gumowe nóżki z tyłu, a do dyspozycji mamy również dwustopniową regulację kąta nachylenia. Z tyłu wychodzi kabel U S B, który jest doczepiony na stałe. Jest wyprowadzony bliżej prawej strony klawiatury i nie ma tu żadnych prowadnic, żeby ułożyć go inaczej. Kabel kolorystyką pasuje do całości, a wtyczka U S B A ma taki sam czerwony kolor jak klawisze Enter i Escape. Z wierzchu mamy masywną plastikową nakładkę, która zasłania switche, chroniąc je przed szybkim brudzeniem się oraz usztywnia całą konstrukcję. Wszystko jest tutaj dobrze spasowane.
Jeśli chodzi o keycapy, kolorystyka to nie jest jedyna zmiana względem czarnego Ataxa. Nie są one bowiem wykonane z A B S jak w poprzednich wersjach, tylko z P P T. Są wyraźnie grubsze oraz możecie mieć pewność, że często używane klawisze nie wytrą się i nie będą błyszczeć. Do tego są wykonane metodą double shot, a legendy są prześwitujące, więc R G B ładnie będzie przez nie świecić. Jedno, co mi w nich nie pasuje, to że przy wyłączonym podświetleniu legendy na szarych keycapach są praktycznie nieczytelne i nie wygląda to już tak dobrze. Ale jak dobrze wiemy, R G B dodaje plus dziesięć do skilla, więc i tak będzie włączone na maksymalnym poziomie jasności przez cały czas. Jak już jesteśmy przy podświetleniu, to pokażę Wam, jak się ono prezentuje na Ataxie Retro. R G B możemy ustawić na klawiaturze kombinacją przycisków albo w oprogramowaniu, gdzie można przypisać dowolny kolor dla każdego klawisza. Można tam też tworzyć makra czy przemapować klawisze, jeśli macie taką potrzebę. Jak już wcześniej wspomniałem, ATAX ten występuje w dwóch wariantach. W jednym mamy switche gateron Yellow Pro, gładkie liniowe przełączniki, które są fabrycznie smarowane, oraz w drugim, tym, który ja mam tutaj, przełączniki outemu Black. Są to stosunkowo ciężkie liniowe switche, których aktywacja zachodzi przy sile nacisku wynoszącej sześćdziesiąt pięć gramów, natomiast bottom out w okolicy osiemdziesięciu czterech gramów. To dużo, dla mnie osobiście za dużo. I dłonie mi się męczą przy pisaniu na nich, ale powinny bardzo dobrze sprawdzić się na przykład przy graniu, gdy chcemy mieć większą kontrolę. Switche te nie są jakoś wybitnie gładkie i jeśli się wsłuchamy, to przy mocniejszym wciskaniu klawiszy można usłyszeć pingujące sprężynki. Ale jeśli to wam nie przeszkadza i lubicie ciężkie switche do grania czy pisania, to mogą się one okazać lepszą opcją niż żółte gaterony, które zdążycie wcisnąć do końca, zanim te czarne zdążą się w ogóle aktywować. Piętą achillesową w tej klawiaturze, jak i zresztą w większości prebuildów, są stabilizatory. Siedzą luźno na swoich miejscach i choć są delikatnie nasmarowane, to zdecydowanie przydałoby im się tego smaru więcej. Nie martwcie się, stabilizatory można poprawić i nie jest to dużo roboty, a efekt jest naprawdę tego wart. Nagrałem dla Was poradnik, jak możecie się zająć stabami w klawiaturze, żeby brzmiały dużo lepiej. Link do niego znajdziecie w opisie.
Podsumowując, mogę powiedzieć, mamy to. Chcieliśmy białego Ataxa i dostaliśmy białego Ataxa. Oprócz tego upgrade keycapów z A B S na P B T, co uważam za duży plus, i mamy do wyboru ciekawe switche. Przyznam, że Gaterony Yellow Pro bardziej mi pasują, ponieważ te czarne outemu są dla mnie za ciężkie. Ale to jakie switche wybrać pozostawiam Wam, bo jest to kwestia mocno indywidualna. Decydującym czynnikiem może być też cena. Z informacji, jakie uzyskałem, ATAX Creator na przełącznikach outemu będzie kosztować w okolicy dwieście czterdzieści złotych, natomiast w wersji z Gateronami cena ta wyniesie trzysta złotych. Obie te klawiatury będą bardzo dobrym wyborem w tym segmencie cenowym. Jedno, co chciałbym ewentualnie zobaczyć, to większy wachlarz dostępnych switchy, aby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. I na koniec, tak jak obiecałem, konkurs, w którym do wygrania jest ten egzemplarz KRUX ATAX Creator Retro z przełącznikami outemu Black. Zasady są bardzo proste. Zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, dajcie lajka pod tym filmem i w komentarzu napiszcie, co wy byście dodali lub zmienili w nowym Ataxie Retro. Macie czas do czternastego lutego, a wyniki znajdziecie w opisie następnego filmu, który ukaże się właśnie czternastego lutego w Dzień Zakochanych. Na koniec chciałbym jeszcze zaprosić Was na nasz serwer Discord TikTakTalk. Jest nas tam coraz więcej i jest to świetne miejsce, żeby porozmawiać na tematy związane z klawiaturami. I nie tylko. Serwer jest cały czas rozwijany przez nasz team, a niedługo planujemy zorganizować konkurs również tam. Tak więc warto wbić, żeby być na bieżąco. Link znajdziecie w opisie. A ode mnie to już wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć.